Cześć! Dzisiaj zrobimy wspólnie łańcuszek na szydełku. Mam przygotowane szydełko rozmiar osiem milimetrów i sznurek pięć milimetrów bawełniany i pokażę Wam, jak zrobić łańcuszek na szydełku. Zaczynamy od pętelki. Zawijamy sobie sznurek w ten sposób, że ta dłuższa nitka idzie nam do góry i spod spodu po prostu przeciągamy. Zaciągamy i wkładamy w pętelkę szydełko. Łapiemy sobie dwoma palcami sznurek ten, który kończy nam pętelkę i na szydełko nawijamy tą długą nitkę roboczą. Jak już nawiniemy, to przeciągamy ten sznurek przez pętelkę i powstaje nam drugie oczko. I znowu nawijamy na szydełko i przeciągamy. I znowu nawijamy na szydełko i przeciągamy. Nawijamy, przeciągamy, nawijamy, przeciągamy, nawijamy, przeciągamy, nawijamy, przeciągamy i robimy w ten sposób łańcuszek na taką długość, jaką potrzebujemy. Łańcuszek wygląda w ten sposób. Dzięki.